W jaki sposób Jezus patrzy? Ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej. Ciekawe, że jeśli weźmiecie równoległe teksty z Ewangelii Łukasza i z Ewangelii Świętego Marka, to tam przeczytacie, że Jezus ujrzał człowieka imieniem Lewi. Tylko Mateusz. Czujemy, że jak on opisywał to spotkanie, to w nim emocja była jednak inna niż pozostałych synoptyków. Tylko Mateusz zapamiętał, że Jezus widział go jako Mateusza. Bo słowo Mateusz, imię Mateusz znaczy dar Boga, podarowany przez Boga. Czujecie ten wzrok na sobie? Że każdy z was jest darem Boga. Co więcej, jesteście sobie nawzajem podarowani przez Boga w waszych małżeństwach, w waszych rodzinach. Dzieci mogą popatrzeć na rodziców i powiedzieć, jaki cudny dar Boga dla nas. Rodzice mogą popatrzeć na dzieci i zachwycić się, jakimi darami Bóg ich obdarzył. Możecie popatrzeć na osoby z tego samego kręgu i powiedzieć, jaki wielki dar Boga dla mnie, dla naszej rodziny, te kilka rodzin, z którymi jesteśmy związani jednym kręgiem. Możecie popatrzeć też w tę stronę, zobaczyć waszych moderatorów i powiedzieć, co za dar Boga. Taki Sebastian albo taki Mateusz. Po kolei każdy, nawet redemptorysta. Jaki dar Boga. Ja mogę patrzeć na was i mówić, jakim darem Boga jest dla tego Kościoła łódzkiego domowy Kościół. Jakim jesteście darem Boga dla tego Kościoła. Ale myślę, że najważniejsze jest jednak to, by każdy poczuł ten wzrok Jezusa na sobie. Jezus po prostu nie potrafi patrzeć na ciebie inaczej. Jezus zawsze widzi w tobie dar Boga.